Proszę bardzo. Oczywiście, no ja przecież nie mogę panu odmówić, nie?
Proszę Państwa, serdecznie dziękuję za zaproszenie. Tyle znamienitych gości przede mną już tutaj wypowiedziało życzeń, że ja choćbym chciał wymyślić, tak powiedział pan burmistrz, no nic nie mogę dodać. Do, dokładam się do tych życzeń, natomiast w związku z tym, że jestem prezesem firmy handlowej, no trudno byłoby mi kilka słów nie powiedzieć o Wizanie, prawda? W tym roku, proszę Państwa, my mamy siedemdziesięciolecie. W związku z czym chciałbym podziękować Państwu, bo firma jest w dobrej kondycji, a to dzięki Państwu. Dzięki Państwu, nie ma co ukrywać, że gdyby nie Panie, to byśmy co robili, to byśmy te spółdzielnie nie utrzymali. Także serdecznie dziękuję. Proszę Państwa, mam nadzieję, że przy tej okazji y, zaproszę pana, woje, pana wojewodę, zaproszę pan burmistrz, to na pewno będzie, bo sobie nie wyobrażam, żeby nie było. Zaproszę pana, pana starostę, proszę Państwa, i tu znamienitych gości na, nasze, y, na naszą uroczystość siedemdziesięciolecia. Dokładnie będzie w listopadzie, będziemy obchodzić, tak powiedziałem, piętnastego listopada, ale jak mam nadzieję, to będzie około dziesiątego. Dokładnie gdzie to jeszcze podamy. Proszę Państwa, chciałbym powiedzieć tak. Spółdzielnia się rozwija, jeszcze raz to powiedziałem, wcześniej dzięki Państwu. W tamtym roku otworzyliśmy pięć sklepów, w tym roku otwieramy następny w Targanicach i mam nadzieję, że miłe panie gospodynie, które są tu najważniejszymi osobami na dzisiejszej imprezie, będą również na tym spotkaniu. Przy okazji składam Państwu zdrowych, wesołych, spokojnych świąt. Proszę Państwa, Pani też i szybkiego powrotu do zdrowia, bo to najważniejsze.
O niczym innym nie marzę.
Te okrzyki pani, no nie są takie jak zawsze, no szkoda, no.
No ale co, no, no ale co mam zrobić? No?
Ale niech pani jeszcze spróbuje na koniec, no.
Ale co spróbować?
No ten okrzyk taki, no.
Aha.
O, zaraz je mamy. Także, także życzę jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.